Witajcie kochani w kolejnym filmiku z recenzją książki. Dzisiaj przychodzę z bardzo wciągającą książką, ale również taką, która jest przepięknie wydana i jest to Michelle Hodkin, Mara Dyer, Tajemnica. Tak się ta książka prezentuje. Właśnie mi upadła zakładka, którą Wam zaraz pokażę. O, tutaj zakładeczka dedykowana tej książce oraz wszyscy patronaci książki. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. I chciałam Wam pokazać, że to nie jest tylko ta piękna okładka, ale również grzbiet. Zobaczcie, jaki ona ma piękny grzbiet. Mega, mega mi się to podoba. Dajcie znać, co myślicie o takich grzbietach książek, bo dla mnie są rewelacyjne. Coś całkiem innego, nowego, fajnego. Ale bez przedłużania. W środku też jest ładne, zobaczcie. Także mega fajna książka. Pięknie wydana, ale już bez przedłużania opowiadam Wam, o czym ta historia jest. W książce poznajemy Marę, która przeżyła naprawdę dużą tragedię. Zawalił się szpital psychiatryczny, w którym przebywała ze swoimi przyjaciółmi. Niestety, jako jedyna osoba przeżyła. Zginął tam jej chłopak, jego siostra oraz najlepsza przyjaciółka naszej bohaterki. Mara nie może sobie za bardzo poradzić z tą stratą, wszystko dusi w sobie i jest kompletnie załamana tą sytuacją. Jej rodzice postanawiają, że się przeprowadzą, aby zmienić otoczenie, aby ich córka jakby przestała myśleć oraz żeby pewne miejsca nie przypominały jej o tej tragedii, o swoich przyjacielach, którzy niestety stracili życie. Niestety zmiana miejsca zamieszkania nie za bardzo miała dobry wpływ, chyba tak mogę powiedzieć, bo nie da się zapomnieć o czymś, co się przeżyło. Mara nie za bardzo może zapomnieć o tym, tym bardziej, że wszystko dla niej jest teraz nowe. Nowa szkoła powoduje u niej ogromny stres, ale też nowe wyzwania. Dodatkowo dziewczyna zaczyna mieć różne halucynacje, gdzie widzi zmarłych przyjaciół, którzy ją prześladują i nie do końca potrafi sobie z tym poradzić. Trwa to już dość długo i te halucynacje troszeczkę się mieszają. Nie do końca wie, co jest rzeczywistością, a co jest fikcją, co jest zmyślone przez jej wyobraźnię. Zaczyna się gubić między rzeczywistością a tym światem zmarłych, umarłych, którzy ją prześladują, którzy chcą może jej coś też powiedzieć. W szkole nie jest jej łatwo, ponieważ wszyscy się znają, a ona jest taką świeżynką, nową osobą którą nie każdy chce miło przyjąć. Na jej drodze pojawia się najprzystojniejszy chłopak w całej szkole, do której wzdycha praktycznie każda uczennica. Każda by chciała, żeby on zwrócił na nią uwagę. Ale Noch zwraca uwagę na naszą Marę. Ma wrażenie, że skądś ją zna, gdzieś ją widział, kojarzy i coś go przyciąga do tej dziewczyny. Próbuje ją rozgryźć i co nie było dość łatwe w jego <laughs> sytuacji, ale Mara daje mu szansę i postanawia się przed nim otworzyć. Próbuje mu opowiedzieć o sobie, chociaż boi się wyśmiania, odrzucenia. Ale czy Marze uda się pokonać swoje lęki, swoje halucynacje? Czy może to nie są halucynacje, a jakiś dar, który ma w sobie i musi go jakoś, nie wiem, poznać i poradzić sobie i dowiedzieć się, w jakim celu ma ten dar i co on ma za zadanie dla niej, tak? Książka jest skomplikowana, bo jest to paranormalna trylogia, która jest taki trochę thriller psychologiczny, który dość trudny jest w ogarnięciu. Dla mnie jest książka bardzo wciągająca, bohaterzy są bardzo fajnie wykreowani, polubiłam ich i ciężko się od niej oderwać, jest tak fajnie napisana, ciągle się coś dzieje, ciągle się dowiadujemy jakichś nowych historii, czyta się ją w ekspresowym tempie, jest tajemnicza, skomplikowana. Oczywiście muszę wspomnieć, że jest w fajnym napisana języku, takim przystępnym, nie pogubimy się w niej, to jest też ważne. Także ja już czytałam drugi tom tej historii pod tytułem Przemiana. Dlatego staram się Wam nie powiedzieć dzisiaj zbyt dużo, bo powiem Wam, że ta książka jest naprawdę mega, mega wciągająca. Mam nadzieję, że znacie, bo to już jest wznowienie nowe, także dajcie mi koniecznie znać. Oczywiście przypominam Wam o trwającym konkursie na moim kanale, także zostało chyba 25 subskrypcji do rozstrzygnięcia konkursu, także zapraszam Was do zgłaszania się. I to chyba tyle, kochani, na dzisiaj, o czym Wam chciałam opowiedzieć. Dajcie znać, czy lubicie takie skomplikowane historie. Jestem bardzo ciekawa i życzę Wam, kochani, miłego dnia i do zobaczenia już niebawem. Pa, pa!